Jeżeli chcesz, aby Twoja skóra była napięta i wyglądała młodziej, zacznij od tej jednej rzeczy. Z czasem skóra Twojej głowy robi się sztywna, mniej ruchoma i to właśnie powoduje zmarszczki i opadającą skórę. Więc zacznij masować swoją głowę, jeżeli chcesz wyglądać młodziej. Pamiętaj, aby masować skórę głowy, a nie włosy. Czyli umieszczasz palce nieruchomo na skórze i przesuwasz skórę w różnych kierunkach. Najlepiej ruchami kolistymi, parę razy w prawo, parę razy w lewo. I tak przesuwasz i poruszasz na całej głowie. Nie zapomnij również o tej linii łączącej czoło z włosami. Tutaj możesz wykonywać takie ruchy naprzemienne. Następnie złap za włosy i pociągaj w przeciwnych kierunkach. To również rozluźni Twoją skórę. Łap w różnych miejscach i przeciągaj w różnych przeciwnych kierunkach. Na samym końcu złap za włosy, pociągnij do góry i odczekaj parę sekund. Po pewnym czasie Twoja skóra będzie elastyczna i zobaczysz, jak zmieni się Twoja twarz. Jaki jest jeszcze bonus z masowania głowy? Że włosy rosną jak na drożdżach. Zapisz ten trik i obserwuj mnie po więcej.